Paweł Jonik, kłaniam się i zapraszam na serwis sportowy. Już w czwartek piłkarzy Lecha Poznań czeka mecz o być albo nie być w tegorocznej Lidze Europy. O fazę grupową tych rozgrywek Kolejorz zagra na wyjeździe ze Sportingiem Charleroi. Przed piłkarzami Lecha Poznań prawdopodobnie najtrudniejsze, a już z całą pewnością najważniejsze spotkanie w dotychczasowym sezonie. W czwartek o godzinie dziewiętnastej poznaniakom przyjdzie mierzyć się na wyjeździe z liderem bieżących rozgrywek Jupiler Pro League, Sportingiem Charleroi.
To spotkanie, które jest ogromną szansą dla piłkarzy poznańskiego Lecha, żeby wrócić się po dłuższej przerwie do fazy grupowej Ligi Europy. Myślę, że ta okazja jest znakomita, bo drużyna Charleroi, mimo że jest liderem piłkarskiej ekstraklasy Belgii, to nie jest drużyna, która ma jakieś markowe, wielkie osiągnięcia, przede wszystkim na europejskim forum. Ich największe osiągnięcie to był awans do trzeciej rundy kwalifikacji. Gładko odpadli z ukraińską Zorią Ługańsk. To było już dosyć dawno.
W tym sezonie Belgowie znakomicie radzą sobie w lidze. Odnieśli oni sześć zwycięstw i zremisowali tylko raz, jeden do jednego z Mouscron w ostatnią niedzielę. W siedmiu meczach stracili zaledwie trzy gole, czyli zdecydowanie najmniej w lidze. Sporym atutem drużyny z Charleroi są stałe fragmenty gry, które na początku sezonu nie były mocną stroną Kolejorza.
Pewno jeśli chodzi o siłę ofensywną drużyny Charleroi, to są Irańczycy. Jest Kaveh Rezai, najlepszy strzelec, bodaj pięć goli jak do tej pory w lidze belgijskiej strzelonych. Ali Gholizadeh to jest człowiek, który lubi mu dogrywać te piłki. Jest tam też piłkarz o dosyć skomplikowanym nazwisku, Marco Ilaimaharitra. To jest Madagaskarczyk, który stara się w środku pola kreować grę, a co ciekawe też dla polskich, myślę poznańskich także kibiców fakt, że występuje w tej drużynie znany z boisk naszej ekstraklasy Japończyk Ryota Morioka, który też odgrywa niepośrednią rolę w drużynie belgijskiej.
W spotkaniu z Lechem na pewno nie wystąpi bułgarski lewy obrońca Iwan Goranow. Jak donosi Gazeta Wyborcza, defensor Charleroi nie wystąpił w ostatnim meczu ligowym z powodu zakażenia koronawirusem i został odizolowany od drużyny na domową kwarantannę. Szanse Lecha Poznań w meczu z Belgami przeanalizowali w najnowszym wydaniu Fanklub Studio Mateusz Kuźniewski oraz jego goście Radosław Nawrot i Damian Smyk. Magazyn znajdą Państwo na stronie W T K kropka P L oraz na naszym kanale w serwisie YouTube. Pozostajemy w temacie piłki nożnej. dziewięć zwycięstw, dwadzieścia dziewięć bramek strzelonych i tylko siedem straconych. Trudno o lepszy początek sezonu ligowego niż ten w wykonaniu piłkarzy Polonii Środa Wielkopolska w grupie drugiej trzeciej ligi. W piątek podopieczni Krzysztofa Kapuścińskiego mierzyli się z Chemikiem Police. W piątkowe spotkanie dobrze weszli gospodarze. Już w drugiej minucie po wrzutce w pole karne Michał Telicki przypadkowo skierował piłkę do własnej bramki, dając gospodarzom prowadzenie. Siedem minut później było już dwa do zera. Tym razem po nieudanym wybiciu piłki przez obrońcę na listę strzelców wpisał się Jędrzej Kujawa. W osiemnastej minucie meczu faulu we własnym polu karnym dopuścił się obrońca Chemika, a jedenastkę na bramkę zamienił Wojciech Onsorge. Na kolejne trafienie w meczu trzeba było poczekać do minuty czterdziestej trzeciej.
Precyzyjne dogranie ze skraju pola karnego wykorzystał Damian Buczma, dając Polonii czterobramkowe prowadzenie. Po zmianie stron piłkarze ze Środy Wielkopolskiej nie byli już tak skuteczni. Chwilę przed końcem regulaminowego czasu gry sędzia podyktował rzut karny za faul na Adrianie Szynce. Sam poszkodowany podszedł do piłki i celnym strzałem z jedenastu metrów przypieczętował zwycięstwo Polonii.
Trzeba się cieszyć z tego, że, że wygrywamy, że udało się zbudować fajną drużynę. No ale mówię, dzisiejszy mecz zamykamy, zrobimy analizę, a tak naprawdę od jutra szykujemy się już do bardzo trudnego pojedynku w Przodkowie.
Spotkanie z G K S-em Przodkowo w sobotę o godzinie czternastej. W weekend grały też inne wielkopolskie drużyny. Nielba Wągrowiec wygrała w derbach z Unią Swarzędz cztery do trzech. Remisem jeden do jednego zakończyło się starcie Sokoła Kleczew z Elaną Toruń. Mniej szczęścia miały Górnik Konin, Jarota Jarocin oraz Mieszko Gniezno. Wszystkie te zespoły musiały uznać wyższość przeciwników w dziewiątej kolejce trzeciej ligi. Zmieniamy dyscyplinę. Do gry po niemal siedmiomiesięcznej przerwie powróciła pierwsza liga piłki ręcznej kobiet. Inline A Z S Poznań co prawda pauzował w pierwszej kolejce, ale swój mecz rozegrała inna wielkopolska drużyna, M K S P R Urbis Gniezno. To były dwa zgoła odmienne oblicza gnieźnieńskiej drużyny. M K S P R Urbis Gniezno przegrał w sobotę na wyjeździe z S P R-em Sambor Tczew dwadzieścia sześć do dwudziestu dziewięciu, głównie przez słabą grę w pierwszej połowie przegranej dwanaście do dziewiętnastu.
Gra obronna, szczególnie w pierwszej połowie, dawała dużo do, do myślenia. Nie mogliśmy się zderzyć, nie pomogły też bramkarki. Zespół z Tczewa potrafił to wykorzystać, odskoczył nam na, na dużą ilość bramek. No, w drugiej połowie już było zdecydowanie lepiej, staraliśmy się gonić, niestety te straty z pierwszej połowy były zbyt wysokie i nie udało się tego zniwelować.
W drugiej części spotkania gra M K S-u wyglądała nieco lepiej. Co prawda Sambor utrzymywał wysoką przewagę wypracowaną w pierwszych trzydziestu minutach meczu, ale w końcówce podopieczne Roberta Popka zerwały się do walki i od stanu dwadzieścia dwa dwadzieścia dziewięć rzuciły cztery bramki z rzędu. Do skutecznej gonitwy zabrakło im jednak czasu.
Bardzo chcieliśmy tutaj wygrać i zacząć ligę od, od zwycięstwa. No niestety gdzieś tam nam się to posypało. Nie buduje. Bardzo jestem zawiedzony postawą w pierwszej połowie. Buduje mnie natomiast walka dziewczyn, że nie spuściły głowy, tylko w drugiej połowie walczyliśmy.
Siedem bramek dla drużyny z Gniezna zdobyła Milena Kaczmarek. Następne ligowe starcie M K S rozegra siedemnastego lub osiemnastego października. Wcześniej M K S będzie pauzował z uwagi na nieparzystą liczbę drużyn w lidze. Do nietypowej sytuacji doszło w czasie sobotniego meczu Poznani Rugby Klub z Legią Warszawa. Jak informuje poznański zespół, po około piętnastu minutach gry i drugim przełożeniu dla klubu ze stolicy Wielkopolski na boisko wszedł trener Legii i naruszył nietykalność cielesną arbitra, po czym ten przerwał zawody. Kierownictwo klubu z Warszawy oficjalnie pożegnało szkoleniowca po całym zajściu. Prawdopodobnie związek orzeknie walkower na korzyść Poznani.
Na koniec informacja z boisk Ligi Futbolu Amerykańskiego. Armia Poznań wygrała oba niedzielne spotkania ligowe na stadionie Golęcin. Poznaniacy zwyciężyli dwadzieścia osiem do zera nad Watahą Zielona Góra oraz trzydzieści trzy do siedmiu nad Miners Wałbrzych. Kolejne mecze futboliści z Wielkopolski rozegrają trzeciego października, a ich rywalami będą Towers Opole oraz Bielawa Owls. To już wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie sportowym. Miłego wieczoru.